Dzień dobry, jest środa, dwunastego maja. Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Pielęgniarek. Warto także sięgnąć po twórczość Juliana Tuwima, Wisławy Szymborskiej czy Edwarda Leara, a to za sprawą Dnia Limeryków. Nazywam się Marta Szulawska i zapraszam Państwa na przegląd najważniejszych informacji z regionu. Zaczynamy. Rozbudowa oczyszczalni w Szklarskiej Porębie. Potrzebna od zaraz. Nowe windy. Problem dla niepełnosprawnych. Wielkimi krokami zbliża się sezon wakacyjny, a w Szklarskiej Porębie powraca temat modernizacji oczyszczalni ścieków. Plan jest jednak brak zgody gmin członkowskich Karkonoskiego Systemu Wodociągów i Kanalizacji.
Oczyszczalnia ścieków w Szklarskiej Porębie powstała dziesięć lat temu. Już dawno granica jej wydajności została przekroczona. Największy problem jest latem, kiedy to wpływa do niej nawet siedem tysięcy metrów sześciennych na dobę. Jest to ponad trzy razy więcej niż dopuszczalna norma.
Nie możemy czekać dłużej, dlatego że ścieki i coraz większa ilość tych ścieków nieoczyszczonych będzie wpływała w konsekwencji do rzeki Kamienna. To jest priorytet. Nie można z tym czekać dłużej.
Budowa oczyszczalni w Szklarskiej Porębie jest to najważniejsza inwestycja ekologiczna w tej chwili na naszym terenie.
Bo dzisiaj efekty tamtych budów, które były w dwa tysiące dziesiątym, o tym powiedziałem na spotkaniu, dzisiaj są realizowane. Te wielkie hotele, którym kiedyś jeszcze się, że tak powiem, chełpiono, że tak się Szklarska rozwija, dzisiaj one wychodzą z ziemi i zaczynają działać. Tam przyjeżdża tysiąc, tysiąc pięćset turystów i dzisiaj to działa. W dwa tysiące dziesiątym roku ona już była niedostosowana.
Inwestycja mogłaby się rozpocząć już w czerwcu, jednak na to potrzebna jest zgoda czterech z pięciu gmin wchodzących w skład karkonoskiego systemu wodociągów i kanalizacji. I tu zaczyna się problem, ponieważ gminy Podgórzyn i Piechowice zgodę na modernizację uzależniają od wyjścia ich ze spółki.
Nie może jedna gmina blokować sposobu funkcjonowania drugiej gminy.
Jestem przeciwko wyjściu i Podgórzyna, i Piechowic ze spółki K S W I K. Uważam, spółka, która kiedyś została powołana, żeby rozwiązać problem wodociągowo-kanalizacyjny na terenie tutaj naszych gmin, została utworzona w sposób celowy, potrzebny i powinna funkcjonować.
I my w tej chwili mówimy o poważnym zagrożeniu, dlatego musimy zrobić wszystko, żeby to rozwiązać dla przyszłych pokoleń, bo tu i teraz jest problem i jeśli my go nie rozwiążemy, to niestety będzie się kumulował.
Modernizacja oczyszczalni kosztować ma dwadzieścia dwa miliony złotych. Cała kwota pochodzić ma z pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
Zabezpieczenie dla tej pożyczki gwarantowałaby Szklarska Poręba.
Ale koszty tej inwestycji ponosiliby tylko i wyłącznie mieszkańcy Szklarskiej Poręby, co byłoby wliczone w taryfę. Już policzyliśmy, że byłaby to podwyżka rzędu czterech złotych na metrze sześciennym.
Sprawa jest pilna, bo we wrześniu oddane ma zostać Centrum Sportu na Polanie Jakuszyckiej, a w ciągu dekady ilość turystów odwiedzających Szklarską Porębę wzrosła o kilkaset tysięcy.
Na Zabobrzu w niektórych wieżowcach zamontowano nowe windy z panelami dotykowymi, które utrudniają korzystanie z nich osobom niewidomym. Jak się okazało, jest to problem ogólnopolski.
Na jeleniogórskim Zabobrzu w budynkach wspólnot mieszkaniowych zamontowano nowe windy. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie dotykowe panele, które skutecznie utrudniają życie osobom niepełnosprawnym. Przekonał się o tym niedowidzący Robert Martyniak, który postanowił odwiedzić znajomych.
Jak ja mam się zorientować, ale jazda. Szukając siódmego piętra, zanim dotarłem do siódmego, to tyle, ile przycisnąłem, to tyle winda pięter obsłużyła, dopiero na końcu wylądowała na tym, na które trafiłem. Winda mi daje komunikat głosowy, kiedy już ma się zatrzymać, zatrzymuje się na tym piętrze, który nacisnąłem. Ale ja zanim na panelu sterującym znalazłem właściwy numer piętra dla siebie, to musiałem po-, wymac-, obmacać cały interfejs.
Jak się okazuje, nie jest to problem jeleniogórski. Do społecznego rzecznika osób niepełnosprawnych wpłynęło już kilkadziesiąt pism w tej sprawie z całego Dolnego Śląska.
Dzieje się to przede wszystkim w obiektach e, zarządzanych przez wspólnoty mieszkaniowe. To nie jest tylko sprawa, jak powiadam, e, osób niewidomych czy słabowidzących, ale również ludzi starszych, którzy mają słabszą per-, per-, percepcję i im trudno się dostać do tak skomplikowanego urządzenia, jakim jest właśnie dotykowy panel.
I choć przy numerach pięter zamontowane są oznaczenia w języku Braille'a, nie rozwiązuje to problemu.
Bardzo mało osób niewidomych zna, czy niedowidzących, czy szczątkowo widzących Braille'a.
Sprawą zainteresował się rządowy pełnomocnik do spraw osób niepełnosprawnych. Najprawdopodobniej w ciągu siedemnastu miesięcy nastąpi nowelizacja przepisów w tej sprawie. To zbyt długo, mówiła na wideokonferencji posłanka Zofia Czernow.
Mogą znaleźć się sprawy do, dotyczące jak gdyby szczegółowego zapisu dotyczącego, jakie wymogi mają spełniać windy i te inne urządzenia dla osób z niepełnosprawnościami, ale myślę, że zawsze lepiej, kiedy sprawy są uregulowane ustawowo.
Niepełnosprawność nie może być przyczyną jakichkolwiek wykluczeń. Robimy wszystko, żeby osoby niepełnosprawne zintegrować z osobami pełno, pełnosprawnymi.
To jest bardzo poważny problem i właściwie w obecnej sytuacji jest to pat.
Dotykowy interfejs w windzie to tylko część naszych problemów, dodaje Robert Martyniak.
W tej chwili jest to problem globalny, czyli interfejs dotykowy. To dotyczy sprzętu A G D, dotyczy to yy, różnych technologii.
Na zmiany w prawie przyjdzie nam jeszcze poczekać, ale zanim to, może warto przy modernizacjach budynków wspólnotowych wykazać się empatią i uwzględnić potrzeby osób niepełnosprawnych.
Polacy coraz chętniej czytają. Widać to także w regionie. Każda z bibliotek zanotowała wzrost czytelników. W Kowarach było ich ponad pięciuset. Opowie nam o tym Robert Czepielewski.
Wzrósł poziom czytelnictwa w naszym kraju. Tak wynika z najnowszego raportu opublikowanego przez Bibliotekę Narodową za rok dwa tysiące dwudziesty. Co prawda mowa tu o skali trzech procent, ale i tak jest powód do zadowolenia. Jedną z przyczyn takiego wyniku jest z pewnością oderwanie się od covidowej rzeczywistości.
Rzeczywiście czytelników nam nie brakuje. Niektórzy mówią wprost, że nie chcą już oglądać tego, co się dzieje w telewizji, bo mają już dosyć tych przykrych informacji i bardzo chętnie przychodzą i wypożyczają książki, żeby po prostu się oderwać.
W zeszłym roku liczba czytelników w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Kowarach wzrosła o pięćset osób.
Wypożyczeń jest w porównaniu do dwa tysiące dziewiętnastego roku, to jest około tysiąca wypożyczeń więcej, więc wzrost czytelnictwa i to takiej książki papierowej jest u nas w Kowarach jak najbardziej widoczny.
A co z gustami czytelników?
Nadal powieści obyczajowe, sagi rodzinne bardzo, kryminały skandynawskie i polskie, to tak najczęściej wypożyczane.
O ile można zauważyć odpływ młodzieży korzystającej z bibliotek, to ich miejsce uzupełnili najmłodsi czytelnicy.
W tym przedziale takich dwa, sześć, siedem lat mniej więcej, <clears throat> bo dużo rodziców przychodziło, zapisywało dzieci i po prostu wypożyczali książki i cały czas podkreślali to, że dla nich jest ważne, że oni mogą z tymi dziećmi po prostu poczytać.
Według przeprowadzonych badań o cztery procent wzrosła liczba sprzedaży książek.
Księgarnie jako jedne z nielicznych obiektów handlowych były cały czas otwarte. No, rząd potraktował tak samo jak drogerie czy apteki. Myślę, że to jest jeden z tych czynników, które zwiększały kwestie sprzedaży.
Ale wzrost sprzedaży nie dotyczył wszystkich księgarni. Mowa tu o księgarniach funkcjonujących w regionach turystycznych.
Sprzedaż książki w miejscowościach takich jak Szklarska, Karpacz jest tak naprawdę uzależniona od wielkości ruchu turystycznego. Są ludzie, więc mogę powiedzieć, że wtedy jest sprzedaż.
Według raportu czytanie książek najczęściej deklarują mieszkańcy miast co najmniej półmilionowych oraz tych liczących od pięćdziesięciu do stu tysięcy mieszkańców. Mowa tu o pięćdziesięciu pięciu i pięćdziesięciu sześciu procentach. Najmniej czytelników książek jest na wsiach i w miastach do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Odpowiednio trzydzieści siedem i trzydzieści osiem procent.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na piątkowe wydarzenia.